Wojna handlowa trwa w najlepsze, a Donald Trump deklaruje, że to dopiero początek i jest gotów wytrwać przy cłach, by przywrócić złotą erę Ameryki. Ryzyko recesji rośnie z każdym dniem, co rynki finansowe wyceniają przeceną praktycznie wszystkich klas aktywów. Sprawdzamy jako StockWatch, do czego może doprowadzić polityka taryfowa Trumpa i co sądzą o niej analitycy, politycy i przedstawiciele międzynarodowych instytucji. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam na nowy odcinek StockWatch kropka p l. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska i Dom Maklerki Navigator. W marcu i kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego administracja Donalda Trumpa zapowiedziała i wprowadziła szeroki pakiet nowych ceł na import do Stanów Zjednoczonych. Decyzje te, określane przez Trumpa jako taryfy Dnia Wyzwolenia, obejmują między innymi dziesięcioprocentową uniwersalną taryfę na wszystkie towary importowane oraz dodatkowe cła wzajemne na kilkadziesiąt krajów, na przykład trzydzieści cztery procent na import z Chin, dwadzieścia procent na import z Unii Europejskiej. Eksperci i ekonomiści czołowych instytucji finansowych J P Morgan, Goldman Sachs oraz organizacji międzynarodowych są zgodni, że nowa fala, fala ceł negatywnie odbije się na wzroście globalnym. Już w pierwszych dniach po ogłoszeniu taryf giełdy na świecie gwałtownie spadły. W U S A indeks Nasdaq wszedł w bessę, a S and P pięćset i Dow Jones straciły około osiem do dziesięciu procent w ciągu tygodnia. Międzynarodowy Fundusz Walutowy ostrzegł, że taryfy stanowią znaczące ryzyko dla perspektyw globalnych w czasie, gdy światowy wzrost jest i tak anemiczny. Szefowa M F W Kristalina Georgieva zaapelowała, by U S A i partnerzy handlowi nie eskalowali wojny handlowej i pilnie rozwiązali spory. Jak oceniła szefowa M F W, ogłoszone środki taryfowe jasno stanowią poważne ryzyko dla światowej gospodarki. Również Ursula von der Leyen oceniła, że powszechne cła U S A na cały świat to poważny cios dla światowej gospodarki, która znacznie ucierpi, a niepewność nakręci spiralę dalszego protekcjonizmu. Analitycy wskazują, że średnia stawka celna U S A wzrosła do najwyższego poziomu od ponad wieku. Według Fitch Ratings nowe taryfy podniosły przeciętną efektywną stawkę ceł U S A do około dwudziestu dwóch procent, co oznacza najwyższy poziom od około tysiąc dziewięćset dziesiątego roku. Jak stwierdził główny ekonomista Fitch, przewidując, że wiele krajów prawdopodobnie pogrąży się w recesji, to zmienia zasady gry nie tylko dla gospodarki U S A, ale i globalnej. A J P Morgan już wcześniej wskazywał politykę handlową U S A jako największe ryzyko dla globalnych perspektyw w tym roku, a po nałożeniu ceł bank ten podniósł szacunek prawdopodobieństwa globalnej recesji do sześćdziesięciu procent z czterdziestu procent wcześniej. Podobnie Goldman Sachs ostrzega, że jeśli większość zapowiedzianych ceł wejdzie w życie, globalny wzrost wyhamuje, a skutki będą odczuwalne na całym świecie.
Prezes E B C Christine Lagarde oceniła, że efekty taryf będą negatywne dla wszystkich na świecie. Zdaniem ekonomistów Nomura i INSEAD nowe bariery mogą zachwiać fundamentami powojennego ładu handlowego. Jak uważa Takahide Kiuchi z Nomura, taryfy Trumpa grożą zniszczeniem globalnego porządku wolnego handlu, którego U S A były dotąd gwarantem. Także konsekwencją ceł będą prawdopodobnie zakłócenia łańcuchów dostaw, wyższe ceny oraz spadek popytu inwestycyjnego i konsumpcyjnego. Goldman Sachs szacuje, że pełne wdrożenie taryf podniesie inflację bazową w U S A około dwa punkty procentowe i obniży wzrost P K B o jeden do trzech punktów procentowych. Allianz G I prognozuje, że skutkiem ceł globalny P K B może być nawet o jeden i dwie dziesiąte procent niższy niż byłby bez wojny handlowej. Prezes E B C obrazowo opisała nową sytuację jako odwrócony świat, w którym dominują tendencje protekcjonistyczne. Jej zdaniem skończyła się era, gdy wszyscy korzystali na hegemonii U S A oddanej multilateralnemu, opartemu na zasadach porządkowi, a dziś musimy stawić czoła zamykaniu się, fragmentacji i niepewności. W tym miejscu pojawia się pytanie, na ile ostre cła Trumpa są elementem gry negocjacyjnej, a na ile zamierza on je utrzymać długoterminowo. Część obserwatorów interpretuje działania Trumpa jako środek nacisku na partnerów handlowych, by wymusić korzystniejsze dwustronne umowy. Republikański senator Ted Cruz wyraził nadzieję, że prezydent użyje taryf jako lewara do przekonania innych państw do obniżenia ich barier handlowych. Jednocześnie ostrzegł, że pl-, przewlekła wojna handlowa byłaby dla Amerykanów fatalnym scenariuszem. Sam Trump utrzymuje publicznie, że nie zmieni kursu, dopóki inne kraje nie potraktują U S A uczciwie. Na konferencjach prasowych deklarował, że to dopiero początek i że gotów jest wytrwać przy cłach, by przywrócić złotą erę Ameryki. Goldman Sachs zwraca uwagę, że komunikaty z Białego Domu sugerują większą gotowość administracji do tolerowania krótkoterminowej słabości gospodarki w imię realizacji celów politycznych, co zwiększa ryzyko, że taryfy nie zostaną szybko wycofane. Innymi słowy, Trump wydaje się być skłonny ponieść koszty w krótkim terminie, by, e, osiągnąć długofalowe korzyści. Mimo to sygnały płynące zza kulis wskazują, że trwają intensywne negocjacje mające złagodzić skutki ceł. Biały Dom już podczas ogłoszenia taryf zrobił wyjątek dla Kanady i Meksyku, wyłączając spod nowych opłat towary objęte istniejącą umową U S M C A. Dzięki temu część wymiany z tymi krajami pozostała bez słowa. To sugeruje, że kraje posiadające porozumienia handlowe z U S A lub gotowe szybko je zawrzeć mogą wynegocjować zwolnienia z ceł. Większość analityków ocenia jednak, że nawet jeśli dojdzie do pewnych ustępstw i wyłączeń, znaczna część taryf pozostanie w mocy przynajmniej w średnim terminie. Goldman Sachs w swoich prognozach zakłada, że U S A być może zawrą dwustronne układy z niektórymi krajami, co obniży efektywną skalę ceł, ale nie zdoła to zapobiec osłabieniu globalnej gospodarki. Bank wskazuje, że nawet gdyby część państw została wyłączona spod taryf, to efektywna stawka celna U S A i tak wzrośnie o piętnaście do dwudziestu punktów procentowych, co w ich modelu prowadzi do recesji.
W praktyce zakres zwolnień może być ograniczony. Japonia i Korea Południowa, bliscy alianci U S A, mimo apeli nie otrzymały ulg. Ekspert Nomury ocenia, że Tokio ma zbyt mało kart przetargowych, by uzyskać ustępstwa ze strony Trumpa. Podobnie Australia, choć rozczarowana, zapowiedziała, że nie wprowadzi ceł odwetowych, licząc zapewne na specjalne traktowanie w przyszłości. Ogólnie można spodziewać się, że Waszyngton będzie skłonny zawierać dwustronne układy znoszące dodatkowe cła w zamian za koncesje, na przykład otwarcie rynku przez dane państwo, ograniczenie własnych ceł czy kwoty importowe. Jednak biorąc pod uwagę szeroki front, negocjacje te mogą potrwać wiele miesięcy, a pewna eskalacja i przeciąganie liny wydają się częścią taktyki Trumpa. Co natomiast odnośnie Chin? Chiny to główny cel polityki taryfowej Trumpa. Odpowiedziały one w sposób zdecydowany. Pekin oskarżył U S A o zastraszanie i czwartego kwietnia ogłosił podwyższenie ceł o trzydzieści cztery procent na wszystkie towary z U S A, a w środę dziewiątego kwietnia ogłosił podniesienie taryfy na towary z U S A do osiemdziesięciu czterech procent. Równolegle chińskie władze wprowadziły ograniczenia eksportu metali ziem rzadkich, kluczowych dla amerykańskiego przemysłu wysokich technologii oraz rozszerzyły listę nierzetelnych podmiotów o jedenaście amerykańskich firm. Działania te sygnalizują gotowość Chin do użycia również środków pozataryfowych w odwecie, na przykład utrudniania dostępu do krytycznych surowców czy zwiększania presji regulacyjnej na amerykańskie korporacje działające w Chinach. Chińskie władze starają się jednocześnie łagodzić wpływ wojny handlowej na własną gospodarkę. Ludowy Bank Chin pozwolił juanowi nieco się osłabić, aby zrekompensować część efektu ceł i utrzymać konkurencyjność chińskiego eksportu. Możliwe, że Pekin będzie dalej korygował kurs waluty lub wspierał finansowo branże najbardziej dotknięte taryfami U S A. Niemniej jednak analitycy ostrzegają, że w scenariuszu pełnoskalowej wojny celnej Chiny znalazłyby się pod dużą presją. Musiałyby szukać nowych rynków zbytu przy słabym popycie wewnętrznym. Capital Economics zauważa, że azjatyckie gospodarki odczują skutki ceł najsilniej, bo stają wobec wyższych stawek niż inne regiony i są bardziej uzależnione od popytu w Stanach Zjednoczonych. Dla Chin oznacza to nie tylko spadek eksportu do U S A, ale i potencjalne zakłócenia dla całej sieci powiązań handlowych w Azji. Na razie Pekin jednak przyjął twardą retorykę, sygnalizując brak zamiaru ugięcia się pod presją. Chińskie media rządowe piszą o nowym froncie globalnej wojny handlowej i deklarują, że Chiny nie ugną się wobec amerykańskiego bullyingu. Jednocześnie w kuluarach obie strony pozostawiają otwartą furtkę do negocjacji. Administracja U S A wspomniała o ewentualnym złagodzeniu planowanej opłaty dla statków powiązanych z Chinami odwiedzających amerykańskie porty, gdyż biznes U S A alarmował o negatywnych skutkach. To sygnał, że Waszyngton dopuszcza korektę niektórych posunięć wobec Chin, jeśli uderzają one rykoszetem w amerykańskie firmy. Mimo to perspektywa szybkiego porozumienia wydaje się odległa. Konflikt handlowy U S A-Chiny wszedł w nową, ostrzejszą fazę, a każda ze stron dąży do pokazania twardości.
Chińska strategia zapewne będzie łączyć odwet proporcjonalny z ofensywą dyplomatyczną, szukanie sojuszników wobec protekcjonizmu U S A, na przykład z Unii Europejskiej, a także wsparciem wewnętrznym dla sektorów dotkniętymi, e, dotkniętych stratami. Wojna handlowa rodzi obawy, że zarówno gospodarka amerykańska, jak i europejska wpadną w recesję. W ocenie Goldman Sachs ryzyko recesji w U S A w horyzoncie dwunastu miesięcy wzrosło istotnie. Bank ten podniósł prawdopodobieństwo recesji w U S A do czterdziestu pięciu procent. Ekonomiści Goldmana argumentują, że kombinacja czynników wywołanych przez cła, pogorszenie warunków finansowych, spadek zaufania firm i konsumentów oraz rosnąca niepewność polityki zwiększa ryzyko spadku koniunktury. Goldman obniżył prognozę wzrostu P K B U S A na dwa tysiące dwudziesty piąty rok do zaledwie pół procent. Co więcej, analitycy banku zadeklarowali, że jeśli większość ceł wzajemnych wejdzie w życie, to zmienią prognozę na scenariusz recesji w Stanach Zjednoczonych. Podobnie J P Morgan ocenia, że utrzymanie nowych ceł do końca roku najpewniej wpędzi globalną gospodarkę w recesję. Szacuje taką możliwość na sześćdziesiąt procent. Inne instytucje również biją na alarm. S and P Global zwiększył prawdopodobieństwo recesji w U S A do trzydziestu do trzydziestu pięciu procent z dwudziestu pięciu procent w marcu, a T D Securities ocenił je nawet na pięćdziesiąt procent. Szereg banków, Barclays, Bank of America, Deutsche Bank, U B S ostrzega, że jeśli cła pozostaną, U S A realnie grozi spadek P K B lub co najmniej stagnacja. Rynki finansowe zaczęły wliczać recesję w ceny. Według H S B C giełdy wyceniają już około czterdziestoprocentowe szanse na recesję do końca roku. Jednocześnie rosną oczekiwania, że Fed złagodzi politykę, by zniwelować wstrząs celny. Prognozowane są liczne obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych. W Europie sytuacja również staje się niepokojąca. Niemcy, największa gospodarka Unii Europejskiej, były już blisko recesji w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, a niemiecki minister finansów publicznie przyznał, że eskalacja wojny celnej może ponownie wepchnąć Niemcy w recesję ze względu na uzależnienie przemysłu od eksportu Stanów Zjednoczonych i Chin. Europejski Bank Centralny sygnalizuje gotowość do reakcji. Członek zarządu E B C Olli Rehn stwierdził, że nasilający się globalny kryzys handlowy wzmacnia argumenty za luzowaniem polityki monetarnej w strefie euro, by przeciwdziałać spadkowi popytu. Wiele wskazuje, że Europa nie uniknie recesji, zwłaszcza jeśli wojna celna będzie długa. Goldman Sachs obniżył prognozy wzrostu zarówno dla U S A, jak i strefy euro na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, przewidując silniejsze efekty uboczne dla Europy. Rynki europejskie już odczuły wstrząs. Indeksy akcji zanotowały największe tygodniowe spadki od lat, a inwestorzy chronią się w obligacjach, powodując spadek rentowności. W strefie euro nastroje w przemyśle były kruche od miesięcy, a widmo ceł pogłębia spadek nowych zamówień i produkcji.
Polska jako gospodarka otwarta i część łańcuchów dostaw Unii Europejskiej również może odczuć skutki wojny handlowej. Według szacunków przedstawionych przez premiera Donalda Tuska, nowe cła amerykańskie mogą obniżyć polski P K B o około cztery dziesiąte punktu procentowego, co oznacza stratę ponad dziesięciu miliardów złotych wartości dodanej. Tusk nazwał to ciosem dotkliwym i przykrym, bo od najbliższego sojusznika, ale do przetrzymania. Sektory najbardziej zagrożone w Polsce to te powiązane z eksportem do Stanów Zjednoczonych pośrednio przez Niemcy, na przykład branża motoryzacyjna. Szacuje się, że w polskich fabrykach motoryzacyjnych redukcje zatrudnienia mogą sięgnąć kilkudziesięciu tysięcy miejsc pracy, jeśli taryfy na auta utrzymają się dłużej. Koncerny mogą ograniczać produkcję komponentów w Polsce, gdy spada sprzedaż aut w Stanach Zjednoczonych. Na ceny odczuwane przez konsumentów wpływ będą mieć wyższe cła na produkty amerykańskie. Elektronika, na przykład urządzenia Apple, ubrania, dżinsy, alkohol czy samochody importowane z U S A mogą podrożeć, jeśli Unia Europejska utrzyma taryfy odwetowe lub jeśli słabsze euro podbije koszty. Z drugiej strony analitycy zauważają, że Polska jest nieco mniej bezpośrednio narażona na cła Stanów Zjednoczonych niż na przykład Niemcy. Polski eksport do U S A stanowi około dwa procent P K B, mimo to pośrednie skutki przez spowolnienie w strefie euro mogą być poważne. Rząd polski sygnalizuje ostrożność. Polska należy do grupy krajów Unii Europejskiej, które sprzeciwiają się pochopnym działaniom odwetowym, obawiając się eskalacji kosztów. Minister finansów wskazał, że należy zachować rozwagę i nie panikować, jednocześnie pracując nad wsparciem eksporterów i dywersyfikacją rynków zbytu. Podsumowując, eksperci finansowi malują ponury obraz skutków polityki taryfowej Trumpa, spowolnienie światowego wzrostu, wzrost ryzyka recesji, zawirowania na rynkach oraz nasilenie napięć geopolitycznych. Istnieje nadzieja, że część tych ceł posłuży jedynie jako karta przetargowa w negocjacjach i zostanie ostatecznie zniesiona w ramach nowych porozumień. Jednak na tę chwilę instytucje takie jak M F W i banki inwestycyjne wyraźnie ostrzegają przed utrzymującą się wojną handlową, która może przynieść trwałe szkody zarówno gospodarce amerykańskiej, jak i europejskiej, w tym Polsce, jeśli strony nie znajdą kompromisu. Dajcie znać w komentarzach, w jakiej pozycji znajdzie się gospodarka Stanów Zjednoczonych dwa lata od obecnego momentu, jednocześnie na jakich pułapach przewidujecie indeksy spółek Stanów Zjednoczonych dwadzieścia cztery miesiące od teraz. Jesteśmy ciekawi waszej opinii. A teraz już do zobaczenia w kolejnych materiałach.